Środa, 34 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Apokalipsy świętego Jana słyszymy pieśni, pieśń Mojżesza i pieśń Baranka. I w tej pieśni zwróćmy uwagę na to, jak bardzo mowa jest o Bogu, jak bardzo On jest w centrum. Dzieła Twoje są wielkie i godne podziwu, nie ludzkie dzieła. Panie Boże Wszechwładny, sprawiedliwe i wierne są Twoje drogi. Nie mówimy o wierności ludzi, o Królu Narodów. Któż by się nie bał o Panie, nie uczcił Twojego imienia. Twoje imię jest czczone, nie imię ludzkie, bo Ty sam jesteś święty. A nie myślimy, dyskutujemy o tym, kto jest święty na ziemi. Bo przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Tobie będą oddawać pokłon. Ty będziesz najwyższym celebrytą, Ty będziesz tym, przed kim oddaje się chwałę, bo ujawniły się słuszne Twoje wyroki. Twoje wyroki są słuszne, Twoje decyzje są słuszne. Niby modlitwa jest normalna, niby ona jest zwyczajna, ale ta pieśń pokazuje, jak naprawdę Bóg jest w centrum, jak naprawdę On jest najważniejszy, jak naprawdę jest jakaś taka troska człowieka o to, żeby powiedzieć o Bogu, jaki On jest. My za bardzo koncentrujemy się na ludziach, za bardzo koncentrujemy się na naszych sprawach, na naszych czynach. To nie znaczy, że my nie jesteśmy ważni, ale jak się skoncentrujemy na ludziach, to wtedy, kiedy zawiedziemy się na człowieku, wtedy nam będzie bardzo, bardzo trudno. Psalmista opowiada o tym, żeby śpiewać psalm Panu pieśń nową. Śpiewać Mu pieśń nową. I w trzeciej zwrotce, w trzeciej strofie mówi tak: niech szumi morze i wszystko, co w nim żyje. Rzeki niech klaszczą w dłonie, góry niech razem wołają z radości. Czy rzeki mogą klaskać w dłonie? Przepiękna poezja. Czy góry mogą wołać z radości? Czy morze szumieć i to, co w nim żyje? Po co to wszystko? To wszystko znowu jest pewnego rodzaju opisem, przez który autor chce powiedzieć, cała przyroda chwali Pana Boga. Cała przyroda chwali Pana Boga, bo cała przyroda jest Jego stworzeniem. To jest niesamowite mieć takie uszy i oczy, żeby widzieć, jak natura mówi o Bogu. Jest niesamowite mieć takie uszy i oczy, żeby dostrzec, że cała natura naprawdę chwali Pana Boga. Może już kiedyś o tym mówiłem, ale to, że kiedyś ludzie pracowali na polu, to, że ludzie kiedyś mieli większy kontakt z ziemią, to, że nie byli tak pozamykani w domach i w sprzętach technicznych, jak my jesteśmy, oni byli bliżej ziemi, oni byli bliżej natury, czasami przestraszeni, czasami niepewni, ale mając ten kontakt z naturą, oni jakoś odkrywali w niej ślad Boga, odkrywali w niej działanie Pana Boga.
Podziwiamy góry, jeździmy na wycieczki, staramy się zwiedzać krajobrazy, ale dobrze byłoby od czasu do czasu popatrzeć na tę naturę jako na kogoś, na coś, co mówi o Panu Bogu. Jako na kogoś, na coś, co głosi Pana Boga. Że przy jakimś takim stopniu troszeczkę wyciszenia naszego własnego, czy otwarcia na to coś więcej, co jest w przyrodzie, zobaczyć, że ona również mówi o Bogu. Ewangelia zapowiada prześladowania. Zapowiada prześladowania i wydaje się taką dosyć trudną. Mówi Jezus, podniosą na was ręce, będą was prześladować. Nawet z najbliższej rodziny będą przeciwko wam, krewni, przyjaciele. Niektórzy nawet o śmierć was przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mojego imienia. Jest taki smutek tej Ewangelii, która mówi, będziecie prześladowani, będziecie cierpieć, ale mówi Jezus, będzie to dla was sposobność do składania świadectwa i włos z głowy wam nie spadnie. Czyli nie bójcie się, nie umrzecie przed czasem, nikt wam nie zrobi krzywdy przed czasem. Wszystko jest dla człowieka zaplanowane, więc nie bój się, że to jakoś zniszczy twoje życie. Natomiast wykorzystaj tę trudność do składania świadectwa. Ty nie daj się sprowokować do nienawiści, ty nie daj się sprowokować do prześladowań, ty nie daj się sprowokować do braku wierności wobec Ewangelii, nawet jeżeli twoi najbliżsi, jeżeli nawet twoi wierni tej Ewangelii nie są wierni. My myślimy o całym świecie, myślimy oczywiście o Kościele, myślimy o naszych wspólnotach, ale przede wszystkim musimy myśleć o sobie, żeby żadne doświadczenie trudne nie zniszczyło w nas tej miłości, którą Bóg nas zostawił. Żeby żadne doświadczenie trudne nie spowodowało w nas braku wiary w to, że warto ufać Jezusowi i że warto postawić na miłość. Bo zawsze warto. Nawet gdyby cały świat i nawet najbliżsi stanęli przeciwko tej miłości i stanęli przeciwko tej wierze, która jest wiarą w Jezusa Chrystusa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.